To dzisiaj jest drugi.
O, no patrz.
Ale to dlatego, że to wciąga.
No i to dlatego, że jest krótka.
Nie wiem, czy jest krótka, jeszcze jej nie przeszliśmy.
No.
No jak na dwa dni.
A little bit.
Prawdopodobnie albo zginiemy, albo yy, przeżyjemy.
Just enough to keep me focused.
That's good.
Yeah.
Długo ci, długo ci zajęło zastanawianie się nad tymi opcjami?
Mam dwie opcje.
<laughs>
Nie. Dlaczego? Ja chciałam zrobić takiego dramatu.
You know, I've been thinking about your situation with your wife.
Proszę cię.
I might have a solution for you.
Okay.
You should write her a letter.
What?
Look, I don't mean to interfere, but I had a similar situation with Linda, so I decided to write her a letter, and it worked. I laid it all out, and she gave me a second chance. You know? I'm just saying that writing a letter really helped. You know? I mean, of course, it's up to you. I mean, I'm just saying that it worked for me, but it doesn't have to, you know, anyways, look, I'm just saying it was a good thing. That's all. You feel me?
Yeah, well, I'm not really the writing type.
Yeah, yeah, yeah. I mean, it was just an idea. It's just, anyway, congrats on the baby. I'm really happy for you.
Thank you.
Yeah.
Córeczka mu się urodziła, a ja czekam, aż zostanę się, będę, aż zostanę się tą ciotką. Urodzi mi się siostrzenica.
Tak, może w ciągu dwóch lat nawet i podwójną.
We're approaching the drop point. You guys ready to jump?
Hmm.
Yeah.
Robimy kamik- kamikadze.
Nie, skaczemy ze spadochronem.
Okay, remember, spread your arms and legs, fall slower, and maneuver yourself.
Ja chcę kamikadze.
And don't forget to pull the chute in time.
Which one do I pull? This one?
Yeah, that one. Like this.
I'm gonna regret this.
No.
All right. One, two, three.
Come on, go!
What the hell?
Dlaczego mnie wyrzuciłeś z samolotu?
To było bardzo kuszące i nie mogłam się powstrzymać.
Oh, shit. Wait, I can do this. I'm okay. I'm okay.
Kliknij W, będziesz szybciej spadać.
Vincent! Vincent! When do I pull the cord? Fuck this! Oh, shit!
Spadochron mi uciekł.
Vincent! I'm my parachute!
Czy ty możesz mnie złapać?
Vincent! Motherfucker! Ah!
<laughs>
Vincent!
Leo, grab onto me.
Help me!
Over here! Ah! Vincent!
Spadochron mi się odpiął, no nie.
Kolanko.
I'm trying to help you here.
Gonna die!
Kolanko?
How come you're so afraid of heights?
Are you shitting me? Are you seriously gonna ask me that now?
Why not? Timing's perfect. Just face your fears, Leo.
You're crazy.
So you're gonna tell me, or should I just let you go?
That's not funny, okay?
<laughs>
I think it is.
A ja sądzę, że nie.
So?
What?
Are you gonna tell me or not?
Okay, okay, I fell down when I was young, happy?
I wanna know more. Fell down from what?
Come on, man!
Fell down from what?
I fell down from a fucking tree and broke my arm. Stop asking questions.
That's it? You broke your arm?
What do you mean that's it? I was eight years old.
Did you cry?
Okay, I've had enough. I'm letting go if you keep asking those stupid questions.
Be my guest. Just keep in mind that you'll break a lot more than an arm.
I hate you, man.
No, you don't.
You got me?
Yeah, I got you, Leo.
Don't fucking drop me.
Just hold on to me, okay?
I mean it. Don't drop me. I won't.
<laughs>
Było to ladko.
To było straszne.
That was the last time I listened to your fucking ideas.
Take it easy. You're still alive, aren't you?
I'm just saying, I almost died.
No, you didn't. Let's get going.
Oh, shit.
Nie przesadzaj.
Nie przesadzaj, spadochron mi poleciał sam, a ty mi mówisz, że ja przesadzam.
You think Harvey's thought I was dying? I do. What makes you so sure about that?
Nie wiem, że ile pociągnęłaś, to jeszcze sama spadochron poszedł spróbować.
I don't know, a gut feeling, I guess. And it's not like it's easy to sell something like the Black Arlon.
I still don't get how the hell you pull that off.
Well, I'm actually good at what I do.
Zaraz znowu se pójdziesz beze mnie.
Nie wypowiadaj mi tego, dobra?
Tak, poszła sobie i zadowolona.
Come on.
Ojejku.
Hey, get into cover.
Está cabrón, está pendejo esta cosa. Oye, ¿quieres un poco?
No.
Esa cosa me la cabeza.
There. You see, two of them. Yeah.
Tam jest trzeci.
Stay low. Let's flank them. All right.
Ja biorę... Dobra, teraz.
Jeszcze nie.
Aha, musimy zejść. To czekaj na mnie. Miałaś poczekać!
Watch out! More of those assholes are coming.
Dobra, bawimy się Far Cry'a. Ja pierniczę.
I think that's all of them.
Tam.
No. Gdzie tam?
Tu. To trochę mi przypomina Far Cry'a nawet. Znowu ciągniemy blachę.
Jej, lubię ciągnąć blachę.
<laughs> Tylko niech to nie będzie wy- wybieg dla piesków albo dla byczków.
Shit.
Sniper!
Just stay low. That way.
Drabinka. Dobra, nie trafi. Jak ja tak bardzo chcę mieć snajperkę.
Ja się bardziej skupiam na tym, że twoja dupa przeszkadza mi w wejściu na drabinę.
Bez przesady.
Au.
We can crawl through there. Leo, come on, get in here.
Dobrze, mam grubą dupę. Ja idę na górę.
Może dostaniesz jego snajperkę. Super, drabina mi się złamała. Teraz ja poczekam, aż ty skończysz z tym snajperem.
<laughs>
I'll keep you covered from here.
Gdzie on jest? Nikogo nie widzę.
Vincent, cover me!
Dobra, widzę. Uważaj. Został jeden.
Wiem, widzę go.
Już go nie ma.
Damn! More are coming!
Super, jeszcze więcej.
Ja go nie... Aha. Poczekaj, musiałabym obrócić. Jeden. Tego nie widzę. Wyszedł. Padł. Któryś jeszcze?
Chyba nie.
Nie. Nie ma.
Nie, tymi drzwiami się nie da.
Fuck! More guards incoming!
Uważaj.
Vincent, cover me!
Jeden,
Przydałaby mi się granaty.
dwa, trzy, cztery, pięć. Jeden mi się solo. Dobra, widzę go. Uwaga. Nie ma.
That should be all of them.
Czysto. Lubię być twoimi plecami.
Dzięki.
Dlaczego nie mogę wziąć snajperki? Mam być tu?
Mhm.
Come on, Vincent, help me out over here.
Pociągnij ze mną drzwi.
Dobrze.
Looks like we're not using this bridge. Hey, Leo, come here.
Wait, wait.
Odio los pinches mosquitos de aquí.
Pudzianowski z klozetu?
Puta, qué calor, güey. Tú, amigo. Odio los pinches mosquitos de aquí.
Ya quiero que se acabe mi turno.
¡Hey! ¿Quién anda ahí?
Zaraz zginę.
Tak, ja też.
Uważaj tam.
Ty, ciulku, walnięty.
No tengo munición. Let's go through the gate. Hurry up.
Tamten jeszcze żyje, bo nie mogę go sięgnąć.
Mamy kolejnego.
Kolejnych chyba chciałaś powiedzieć.
Też. Boże, ile do jasnej cholery muszę zmarnować amunicji?
To już.
Mhm. Mamy samochodzik. Bramę. Moim zdaniem trzeba pojechać samochodzikiem.
Moim zdaniem trzeba go popchnąć.
To też. Biedny samochodzik.
All right. That actually worked.
Przynajmniej się na coś przydał.
Brute force.
No co?
Always a winner.
Na rozwalenie płotu.
Ech.
O, można wybrać broń jeszcze raz.
Można? Wiesz co, ja pozostaję przy tej.
A lock. This should be easy.
Gdzie teraz?
Na przykład tu. <laughs>
Nie tak, Far Cry.